Co właśnie widzicie, to 50 graczy symulujących Squid Game w Minecraft. A ostatnia osoba, która przetrwa 5 zabójczych gier, wygrywa. Mamy szklany most, hide and seek, karuzelę i wiele, wiele więcej. No siema, ja jestem w tej całej grze frontmanem oraz prowadzącym, a na tym całym evencie będą konkurencje z wszystkich trzech sezonów, także zapraszam. Dobra, słuchajcie, witam bardzo serdecznie na Squid Game w Minecraft. Witam również Guardianów, wicelidera, czyli Fluxa, Guardianów, Marcela oraz Felo. Będziecie musieli przejść przez 5 konkurencji, wygrany będzie tylko jeden. Będą to konkurencje z wszystkich sezonów, z pierwszego, drugiego oraz trzeciego. 5 konkurencji pomieszanych. Dobra, serwer, wypuść barierki. Dobra, start. Lecimy, lecimy, lecimy. Zielone, jest światło i uwaga. Czerwone. Ktoś się rusza? Dobra, nikt się nie rusza chyba. I uwaga, zielone, czerwone. Bloket Exe wyeliminowany. Gemosek wyeliminowany. Okej. Chyba nikt się nie rusza. Uwaga! Oj, niestety tutaj.
O nie!
Nie no, koleżka Kubik, czy dać mu bana?
Nie.
W sensie... Nie no, dobra, no to milisekundy nie liczymy. Możesz grać dalej, Kubik. Dobra, Felo, jak tam sądzisz o grze póki co?
No póki co bardzo dobrze i tutaj póki co nikt się jeszcze nie rusza.
Zielone. Oj, niestety.
<laughs> Wik,
Wik, przykro mi, zostajesz wyeliminowany. <laughs> Okej, zielone.
No, no, no.
Czerwone. Oj, oj, oj.
Dobra, dobra.
Uwaga, tutaj już kolega Kubik jest bardzo blisko mety. Zielone.
No, no, no.
Oj, Kubik przechodzi. Po tym jak strollowałem Wika, pierwsze osoby zaczęły przechodzić. Tutaj mamy już sporo osób, które się zakwalifikowały. Mamy Kapibarę, która jest najbliżej przejścia. Gracz 007, Barteku, który sobie tutaj, no, ma kłopoty kolega widać. Folerek i Michał są ostatni. Mają najciężej, a została minuta. Admin, włączaj. Ojej, Barteku jest na linii.
Ej, Barteku.
Barteku jest na linii. Zielone. Aj, nie. Oj, Michał, niestety.
O, Barteku,
Michał i Barteku. Michał i Barteku. Niestety wyeliminowany. Folerek, zostałeś tylko ty, słuchajcie. Został tylko jeden gracz, czerwone.
Folerek.
Czy da radę? Wszyscy kibicujemy Folerkowi. Wszyscy, dawaj, Folerek.
Dawaj.
O!
Dobrze, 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 dawaj. Wygrasz.
Zielone, czerwone. Okej.
Dobra.
Zielone.
A ty Max?
Oj, tutaj ryzykownie, ryzykownie, kolega.
A.
Marcel, licz już jak coś, ile typów.
No, zaliczamy, zaliczamy, przeszedł.
Zaliczamy! Zaliczamy, Polerek. Gratulacje.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Dwie osoby do pokoju. Włażą, widzę, wszyscy tutaj muszą się dobrać. Wszyscy muszą się dobrać. Oj, tutaj są dwie osoby, patrzymy. Tutaj mamy dwie osoby, wszyscy muszą się dobierać.
O, proszę państwa, proszę państwa. Emocje.
Mamy dwie... Oj, tu są trzy osoby, tu są trzy osoby.
Chodź, Maciuś, chodź, Maciuś.
Przechadzając się po dwuosobowych pokojach, zauważyłem trzy osoby. Odpadniecie wszyscy, jeżeli nie wyjdzie ktoś z was. Jeżeli wyjdzie ktoś z was, odpada tylko jedna osoba. Red Boy, poświęciłeś się dla reszty, a więc Red Boy, Red Boy Ban, odpadasz. Ale tutaj, a wy przechodzicie dalej dzięki swojemu koledze.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가.
Cobra Void, niestety odpadasz. Następnie odbyło się głosowanie, w którym gracze mieli zagłosować, czy chcą zagrać dalej. No, ostatecznie jednak zdecydowaną większością głosów gracze postanowili zostać i grać dalej.
To jak ci się gra? Coś tam powiedz.
Zajebiście <laughs> się gra. Tak fajne przeżycia mam z tej gry.
Ktoś chce coś jeszcze? Grafty może?
Ja.
No.
Wywołać rebelię, żeby każdy chwytał za broń. Zaczął strzelać do gardów.
Dobra, robimy rebelię.
Mogę się spodziewać, jakie mogą być.
Sprawdź, czy szkło hartowane, czy nie.
No, nie idź tu, wróć się.
No przepraszam, no przyjacielu. Dogadamy się.
Musicie, pamiętajcie po kolei iść, nie?
O, tutaj Domix, dawaj, dawaj, lecisz, kibicuję ci. Dawaj, O!
O!
Co jest?
Teraz zostanę zepchnięty.
Brawo! Przeżył, przeżył.
Co jest?
Dobra, Patryko, ja już nie skaczę, teraz ty idziesz. Ja się boję.
Lecicie, lecicie, skaczecie 3,5 minuty, 3,5 minuty.
Tapujemy, tapujemy.
I uwaga, femboy. Niestety odpadasz.
Suńcie się, debile.
O kurde! I Grafty, Thanos, przepraszam. Gratulacje. No, przeżyłeś.
I'm dead.
Niestety odpadasz. Tutaj już odpadasz. Została minuta. Decydujący ruch.
Minuta.
Domix.
Bo was zabijemy, zabijemy was szybko. Skaczcie, bo zginiecie wszyscy.
I uwaga! Gratulacje!
No.
Przechodzisz! Wszyscy skaczą, 40 sekund. Wszyscy skaczą, skaczą, skaczą.
Chodź, aksuj, szybko, aksuj.
Wszyscy skaczą.
Daj mi czas.
Ej, yo! 30 sekund!
Dobra, dobra. Dajmy mu zagrać, dajmy mu zagrać, dajmy mu zagrać. No, powiem szczerze, w tych szklanych mostach Domix tutaj wykierował, a więc było ciekawie, było ciekawie, a teraz kolejna konkurencja chowany. Chowający się? Uciekajcie. Chowajcie się, a wy musicie tu czekać. Dobra, słuchajcie, oni już tutaj się rozbiegają, widzę. Oni muszą znaleźć wyjście, które jest gdzieś ukryte w tym labiryncie, albo przetrwać przez 10 minut, nie dać się zabić. Zasady chyba powinniście znać, a więc zobaczymy, jak sobie poradzą. Co się u was dzieje?
Jest stres, jest stres, chowamy się wszyscy i mamy taki plan, że będziemy się wszyscy chować i będziemy bić po prostu jedną osobę, która nas znajdzie.
Okej, a ja jeszcze chcę wam powiedzieć, że jak szukający też będą, zaraz wejdą, otworzą się drzwi do wyjścia. Czyli też myślę, że warto szukać, bo wątpię, że... <clears throat>
Zamurowany Falubik?
Tak, teraz jest zamurowany, a zaraz będzie otworzony. Warto drzwi poszukać. Ja wam radzę uciekać, zacząć szukać drzwi albo się rozdzielić. Uwaga, zapraszam! Wszyscy ruszyli.
Uciekaj, uciekaj!
꼭 숨어라 머리카락 보일라 꼭꼭 숨어라 옷자락이 보일라 꼭꼭 숨어라 발가락이
Kurde.
Wyjście mam!
No i ostatecznie z drużyny czerwonych, czyli zabijających, tylko dwie osoby zabiły dwie osoby z drużyny niebieskich, a więc te dwie osoby były już w wielkim finale w ostatniej konkurencji. Zblazowany Dylan i Kokos. Wy, we dwójkę. Zapraszam tutaj, a pozostali odpadacie. Ostatnia konkurencja będzie wyjątkowo, wyjątkowo bolesna i wyjątkowo podła, bo nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale zmierzycie się w podniebnej grze w kalmara i zasady są proste.
Dobra. Zebraliśmy się do finału, więc musimy podjąć dobre decyzji.
Wywalamy kokosa.
Może zróbmy tak, że dopóki nie musimy się zrzucać, to się nie zrzucamy.
Jestem za.
No.
Jestem za, żeby wywalić kokosa.
Nie.
Kto jest za?
Aha, aha.
Axel Fasolówkę się zabić.
Kto jest za?
Ja jestem za.
Ja jestem za.
Przejdźmy już do finałowej konkurencji, w której wyłonimy najlepszego z was.
Znaczy będziemy sami.
Jesteśmy w finałowej grze, więc musimy podbrać mądrą decyzję.
Kogo wywalamy?
Tak, ja
Ja jestem za Dominkiem.
Ja się trzymam z Grafkiem, więc...
Kogo wyrzucamy?
też trzymam z Craftem, więc mamy razem.
Ja się trzymam z Grafkiem, więc my raczej będziemy w teamie. Kto chce być jeszcze?
Ja mogę jako ostatni oddać życie, albo przedostatni.
Ej, ale czekaj, ty zblazowany Dylan, ty masz praktycznie taką samą główkę jak ja w starym skinie.
Możecie zacząć. Oho. Kokos! Musisz się obronić! Nie.
Demonstracja. Albo szkłem.
Idźcie po kolei. Po cholerę idziesz pierwszy.
Ja mogę pójść pierwszy, jako że wam ufam.
No to idź.
Ale dostanę plombę w plecy.
Idź.
Oj, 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 przechodzą. Wszyscy przeszli. Dobra, wyeliminowali jedną osobę, Kokosa. Zostało ich czterech i patrzcie, jak oni się boją przechodzić już po tym moście na następną figurę. Dosłownie jest taki strach przed odpadnięciem. Teraz też kogoś muszą wyrzucić. No i niestety padło na Folerka.
Sensowna decyzja, panowie.
Kupię wam lody.
<laughs> Gank Impulse.
Dobry argument.
Co gadasz?
Dobry argument.
Co nam dasz za to, że cię nie zrzucimy?
Co mówisz?
Lody. Kupię wam.
Jakie?
Ja, o jakim smaku?
<laughs> Jakie będziecie chcieli. Przyjadę specjalnie do was.
Zaczynamy. Kliknąłem.
A gdzie mieszkasz? Jakie województwo?
Ej, panowie!
Oj, niestety.
No i nie ma lodów.
Jesteśmy w trzech.
2 na 1 na mnie.
Co?
2 na 1 na mnie.
Czekaj. Zostało nas trzech.
Może.
Bardzo się lubimy, wiem o tym. Ja z Graftim, więc... Ja mam z nim prywatny, to wiadomo. Więc...
2 na 1 na mnie możemy.
Jest to ostatnia.
Ojej, oj, poszli, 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 ruszyli.
Chill, chill.
Grafti, uwaga, co tu się dzieje? Mozaik bardzo blisko zepchnięcia i spadł!
O.
Zepchnęliście swojego sojusznika, zostaliście we dwójkę. Któryś z was wygra wielki event Squid Game.
O, tylko jeden z was może wygrać.
Dobra, i teraz ci...
Dobra, Grafti, zostaliśmy sami. Więc... Ktoś z nas będzie musiał odpaść, ale raczej nie będziemy się wypychać.
Ja mogę się poświęcić.
Nie, ty lepiej zostań.
Nie, nie rób tego, Domix.
Grałem te gry kiedyś. Wygrałem. Nie sądziłem, że spotkam ciebie, takiego dobrego kolegę.
Wiem, jestem hot.
Nie jesteśmy końmi. Jesteśmy ludźmi. Żegnaj. Dobra, Patrykos, ja już nie skaczę, teraz ty idziesz. Ja się boję.
Domix, Domix, lecisz.
Cześć, dajesz, wierzę w ciebie.
Domix, słuchajcie, jest numerem 456, głównym bohaterem.